Ok, jak już widać, nowy czujnik jest już zamontowany, stary sobie tutaj leży. Nowy czujnik jest już na swoim miejscu. Obydwie śrubki są nałożone. Będę mógł zaraz ten papier zabezpieczający, który sobie tam wsadziłem, wyciągnąć. Czujnik, kabelek pójdzie sobie pod spodem, pod rurką gumową. Nie trzeba nic tu ściągać, po prostu tu przełożyć. Wypiąć tą wtyczkę starą. Tu mamy, tu mamy naszą wtyczkę. Wpinamy po prostu wtyczkę z gniazdem i już mamy gotowe. I możemy testować, czy na nowym czujniku znikną nam problemy takie jak szarpania, jakieś falowania obrotów i tym podobne. Oczywiście wszystko należy teraz założyć tak, jak było, nie zapominając oczywiście o wyciągnięciu tego papierka, którego tu wsadziłem w celu zabezpieczenia, żeby jakaś jedna z tych dwóch śrubek trzymających ten czujnik po prostu tam nie wpadła. Ok, papier możemy już zdemontować delikatnie. Ok, papier się przydał. Ok, i w tym momencie możemy składać wszystko do kupy. Zróbmy to. Ok. Złóżmy wszystko do kupy. Co mamy? Czujnik już tutaj sobie jest zamontowany, w porządku. Więc papier wyciągnięty, więc możemy zabierać obudowę naszą rozrządu. Ja sobie pozwolę papierem ją od środka wyczyścić. Nie jest to konieczne, ale ilość brudu, która tutaj jest, nie musi tam być. Zaraz wam pokażę, ile tego było. Tu, zobaczcie. Zrobię to nad ziemią, żeby auta nie brudzić. Ok. Obudowa czysta. Tak wygląda czysta obudowa. Uwierzcie mi, że było tu kupa brudu, chociaż nie było wstępnie tego widać. Ok, zakładamy. Nakładamy delikatnie. Jeszcze raz się upewniamy, czy nic tam nie zostało na pewno. Ok, obudowa już wskakuje na swoje miejsce. Już jest na swoim miejscu, wszędzie jest w pełni nałożona. Kabelek, który tutaj jest z tego czujnika, nakładamy na zaczep, jaki tu się znajduje. I zakręcamy po kolei wszystkie cztery, trzy, przepraszam, trzy śrubki.
Za pomocą oczywiście albo specjalnej nasadki torksowej na te śruby, albo po prostu nakładki e, sześciokątnej zwykłej szóstki. Świetnie sobie daje radę. I już jesteśmy coraz bliżej, aby czujnik był już e, przetestowany. Oczywiście założony już jest, trzeba tylko wszystko do kupy złożyć. I nie należy się przy tych wszystkich czynnościach śpieszyć. Dlaczego ten film nagrywam i jest taki długi? Ktoś by mógł zadać sobie pytanie, przecież mógłbym go skrócić. Oczywiście. Ale są osoby, które chcą wykonać daną czynność i mieć pewność, czy coś ich nie spotka po drodze, jakieś problemy. I taki film e, pokazuje ewentualne problemy, które jak mnie spotkają, to je mogą spotkać każdego innego. Same krótkie przedstawienie faktów, co i jak, czasami jednak jest za, za, za słabe. Bo ktoś zabiera się za robotę, a potem, o kurde, tu jakiś spotkał mnie problem. No i sobie nie poradzę. A po takim filmiku każdy ma pewność, czy sobie poradzi za pomocą narzędzi, które posiada. Ok, dokręcę teraz delikatnie te oto śrubki. Nie za mocno, nawet nie próbujcie nigdy mocno zakręcać, tylko delikatnie. Dawaj. Ok, delikatnie wystarczy. Tak więc już zakładam. Ok, teraz można nałożyć już obudowę filtra powietrza. Tu ją mamy. Oczywiście najpierw dół, tu jest taki zaczep, trzeba po prostu nałożyć w takie gniazdo, które tutaj na dole się znajduje. A potem góra, już trzyma się, to jest ten uchwyt, który tu widzicie. O. I dokręcić oczywiście. Dobra, zakładamy. Przy okazji tej zabawy, którą tu widzicie, bardzo zalecane może nawet przy okazji jest wymienić sobie filtr powietrza. Jak już tyle jesteśmy w stanie, jak już tu grzebiemy. Ale jeżeli coś oczywiście chcemy przetestować, to nie warto robić dwóch rzeczy naraz, bo potem nie wiemy, co przyniosło skutek. Dobra, zakładamy tę śrubkę i zakręcamy zaraz. Gdzie ta śruba? Tu jest taka duża śruba. Zakładamy ją i oczywiście zakręcamy. Oczywiście śrubokrętem.
Jak widzicie, nie trzeba demontować tego oto przewodu plastikowego doprowadzającego powietrze do przepustnicy. Bez problemu da się wszystko zrobić w ten sposób, jak widzicie. Ok, zakręcone. W tym momencie możemy nałożyć filtr powietrza, który warto przy okazji, jeżeli go nie wymieniamy, to warto go przetrzepać w ten sposób. Wylecą wszystkie jakieś kurze. Warto oczywiście jakąś większą powierzchnię niż ręka. Ok. Co miało wylecieć, to już sobie wypadło. Wkładamy filtr do obudowy. Jeszcze raz powtarzam, nie zalecam kupować zamienników, jeżeli chodzi o filtr powietrza. Dlaczego, to już wcześniej mówiłem. Po prostu guma, którą teraz właśnie nasadzam na całe gniazda dookoła w tym, w tej obudowie, jest za niska. Przez co górna pokrywa nie dolega dokładnie do tej gumy. Co oczywiście w oryginalnym filtrze nie ma miejsca, ponieważ guma jest dość wysoka i specjalnie dostosowana do tej oto tutaj obudowy, tak by idealnie nachodziła na te miejsca. Ok, zakładamy dalej. Ok, co nam pozostaje? Jak już mamy nałożone obudowę na, na tą gumę, to możemy zaczepki, cztery zaczepy nałożyć. Można to zrobić beznarzędziowo, wystarczy przycisnąć środek tego metalowego elementu i sam naskakuje. I jeszcze czwarty, o tu, o, wszystkie cztery założone. Możemy założyć teraz sobie tutaj ten element, taka pompka odprowadzenia odparowań z baku paliwa. Co dalej? Możemy już sobie założyć tą gumkę powoli, delikatnie. Znaczy nie gumkę, tylko ten przewód, wąż, na oczywiście nasz filtr powietrza. Tylko obróćmy sobie cybant, żeby był u góry. Ok, i nakładamy.
Ok. W tym momencie zabieramy śrubokręt płaski i zaczynamy nakręcać cybant, tak żeby połączenie filtra z tym przewodem plastikowym doprowadzającym powietrze do przepustnicy było szczelne, czyli nie było tak zwanego lewego powietrza. Jeżeli chcielibyście wymieniać czujnik wałka korbowego, ten już jest bardzo łatwo dostępny od spodu samochodu, nie trzeba nic zdejmować, po prostu odkręcić jedną śrubkę i u góry oczywiście zdjąć przewód, czyli wtyczkę z gniazda. Ok. Jakby się ktoś ciekawił, korbowy jest tam na dole. On zazwyczaj jest od tego, że na przykład auto nam nie chce zapalać, zapala za którymś razem, gaśnie podczas jazdy i tym podobne. Dobra, cyban założony, zakręcony, jeszcze może raz dokręcę. Ok. Nakładamy tą wtyczkę tutaj, czyli wtyczka e, temperatury powietrza dolotowego do przepustnicy. I A T się nazywa, Intake Air e, temperaturę. Dobra, ten czujnik, który tu widzicie, czyli ten stary, ja sobie go tutaj gdzieś dam, tak żeby nie przeszkadzał, ale też żeby nie, nie latał. Czyli może go zamontuję sobie tak, żeby o, w tym miejscu go po prostu tak zostawię. Czyli pomiędzy obudową filtra, a ten w tym miejscu idealnie będzie sobie leżał, nikomu nie przeszkadzał, a widzę, że dobrze tu będzie, nie będzie nawet stukał ani nic w tym stylu. Więc tak sobie go zostawię. A klapa naciśnie i on raczej nigdzie się tutaj nie będzie wybierał. Ok. Przewód też się nie nagina w żaden sposób, więc jest wszystko w porządku. Dobra, lećmy dalej. Tu mamy wszystko. Ja sobie jeszcze tak dla bezpieczeństwa przymocuję tutaj ten przewód z tego czujnika z tym przewodem od temperatury dolotowej, tak żeby na pewno nic mi tutaj nie latało. Nigdy za mało pewności, lepiej nie oszczędzać na tym ani czasu, ani materiałów. Pewność jest najważniejsza. Albo sobie go tu tak przyczepię. Czyli zmiana planu, tak, taśma, żeby oczywiście dobrze się trzymała, to musi być wyczyszczona powierzchnia, na której najlepiej odbenzyniona, do której oczywiście przyczepiona, ale spróbuję tak wypolerować czystym papierkiem i powinno też bardzo dobrze trzymać. Ok. Ok.
Ok, tu mamy już przymocowany przewód, czujnik, tak więc on na pewno sobie nigdzie nie odskoczy. Czy coś jeszcze potrzebujemy zrobić? Tak, oczywiście z tyłu wtyczkę rozłączyć i podłączyć. Ok. Ciach. Dobra. W tym momencie, w tym momencie mamy podłączone wszystko. Możemy zabrać się za wyciąganie wszystkich narzędzi i zaraz podłączenie akumulatora. Ok, jeżeli mamy pewność, że wszystkie narzędzia są już, żadnych śrubek tu nie ma nigdzie dookoła, wszystko jest w porządku. Ok, wszystko jest założone. Dolot powietrza założony z przodu. Ok, zobaczmy, czy wszystko gra. I możemy w tym momencie, tu wszystko też gra. Tu jeszcze tylko połączę te przewody gumowe, które rozłączyłem tą złączką. Klik. Dobra. Ok. Czy coś jeszcze? Wszystko podłączone. Nie, nie wszystko, zapomniałem. Przewód odprowadzenia od gazu z baku paliwa też przyczepmy do tej plastikowej rury, żeby nie latał sobie swobodnie. O, klik, klik. I w ten sposób myślę, że możemy już zakładać klemę ujemną naszego akumulatora. Ok, nałożona. Zakręcamy nakrętkę ujemnego dopływu, czyli ujemna klema wystarczy do odłączania, nie trzeba dwóch klem odłączać, żeby... Ok, gotowe. Wszystkie narzędzia ściągnięte.
Możemy w tym momencie zabrać się za uruchomienie naszego silnika. Ok. Wszystko mamy podłączone. Dobra, gotowe. Odpalamy nasz silnik i zobaczymy, jak działa.